Wiewiórek, odcinek 18. Zimowe dni. Zima upływała wiewiórkowi bardzo spokojnie. Dużo czasu w ciągu dnia spędzał na drzemkach w swoim wygodnym łóżeczku z kolejarskiej czapki albo na skakaniu po śnieżnych zaspach. Odwiedzał co prawda bocznice i podziwiał różne pociągi towarowe, ale ze względu na duży mróz nie robił tego zbyt często. Lubił też czasem strącać śnieg z wielkich gałęzi świerków. Z ciekawością obserwował powstające w miękkim puchu wzory. Pewnego ranka obudził się bardzo, bardzo wcześnie i potem był cały czas w złym humorze. Mama przypomniała mu, że ważne jest, żeby być wyspanym. Udał się więc do swojego mięciutkiego łóżeczka na krótką drzemkę. Śniło mu się, że na tory znów spadło drzewo, tak jak to było w historii Rogulka. Tym razem jednak w usunięciu zwalonego pnia pomagał borsuk Buczek i jakiś tajemniczy żółty ptaszek. Nigdy nie widział podobnego w swojej okolicy, ale przecież w snach wszystko może się zdarzyć. Spał chyba jednak dłużej niż zaplanował, bo kiedy usłyszał głos tatusia, na dworze było już prawie całkiem ciemno. Czemu więc tatuś budził go właśnie teraz? Wiewiórku! Wiewiórku! Patrz, jak mocno pada śnieg! Pociągi w tej śnieżnej zasłonie wyglądają naprawdę ciekawie. Obudź się!
Pociągi? Na to słowo wiewiórek od razu wyskoczył z ciepłego mchu i był gotowy na kolejne przygody. Pociągi? Mówiłeś coś o pociągach, tatusiu?
Tak, wiewiórku, mówiłem, że wyglądają ciekawie, gdy jadą wśród spadających płatków śniegu. A teraz pada naprawdę mocno. Jestem ciekawy, czy nie zasypie całkiem torów. Wiewiórek też był ciekawy. Był nawet bardzo, bardzo ciekawy i chciał już teraz biec sprawdzić stan torów, ale tatuś powiedział, że poczekają do jutra, a dziś wystarczy tylko obserwacja z ciepłej dziupli. Trzeba było więc znowu ćwiczyć cierpliwość. Wiewiórek pooglądał więc spadające płatki o różnych kształtach, które dziś były naprawdę wielkie. Przypomniał sobie także o tym, że każdy z nich ma swój niepowtarzalny kształt i na nowo wydało mu się to niezwykłe. W brzuszku poczuł burczenie, bo prawie przespał porę kolacji. Ale czuł się teraz zdecydowanie lepiej i z chęcią rozmawiał z rodzicami o planach na jutrzejszy dzień. Rankiem świat wyglądał naprawdę niesamowicie. Śnieżne zaspy były dosłownie wszędzie. Drzewa przypominały wielkie bałwany, a cały leśny teren wyglądał, jakby usiany był małymi pagórkami. Żeby dostać się w okolice torów, musieli skakać z gałęzi na gałąź. Nie dało się przejść przecież przez takie góry zasp. Kiedy dotarli na drzewa obok torów, zauważyli, że torów wcale nie widać. Zamiast nich wszędzie było mnóstwo świeżego białego śniegu. Taką trasą na pewno nie mogły jeździć żadne pociągi.
Aż tu nagle usłyszeli w oddali jakieś dziwne trąbienie. Co to mogło być? Przecież tymi torami nie da się teraz jeździć. Za chwilę zza zakrętu wyjechała dręzyna z pługiem. Był to jakiś pług samochodowy przerobiony na potrzeby odśnieżania torów. Wielka łopata pchała przed sobą śnieg, który obok torów robił wielkie zaspy. Z tyłu było coś, co przypominało kontener, a w nim na górze śniegu niespodzianka. Na samym szczycie tej białej góry było jakieś białe zwierzę.
Wiewiórku, zawołał tata. Czy widzisz to, co ja? Tam chyba jedzie łasiczka.
Właśnie chyba coś widzę, ale przecież łasice są brązowe. A tamto zwierzątko jest białe. To nie może być łasica.
I tu się mylisz, mój synku. Wyobraź sobie, że na zimowy czas łasice zmieniają kolor swojego futerka, żeby upodobnić się do otoczenia. To taki ich kamuflaż.
Kamuflaż?
Tak, takie trudne słowo oznaczające zdolność do ukrywania czegoś, żeby było trudniej to coś zauważyć, żeby przypominały śnieg. Nie tylko kameleony żyjące w ciepłych krajach potrafią przystosować się do wyglądu otoczenia. Popatrz na samego rogulka. On także zmienia kolor sierści w zależności od pory roku. Czasem musi być niewidoczny wśród liści, a czasem wśród złocistych pól. Natura ciągle się zmienia, a zwierzęta razem z nią. Już niedługo minie zima i wszyscy przywitamy wiosnę. Pługi śnieżne odejdą w zapomnienie, a wszyscy będą się cieszyć pięknem barw, radosnym śpiewem ptaków i brzęczeniem pracowitych pszczół.
Na razie jednak podziwiajmy piękny zimowy krajobraz, bo warto doceniać każdy dzień.